Hej moi kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale i tym razem przychodzę do Was z haulem, ale nie takim zwykłym, ponieważ będzie to haul rzeczy właśnie z Victoria's Secret z Pinka, więc możecie zostawić łapki w górę, subskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie, a ja zabieram się za pokazywanie, co sobie ostatnio kupiłam. No i zacznę może od tej siatki, która się tak dość wyróżnia, tradycyjnie pięknie pachnący papier i widzę, że mam tutaj dwie rzeczy, wyjmę może najpierw pierwszą i tak się prezentuje. Mam tutaj właśnie balsam do ciała z czystym miodem, mam tutaj połączenie słodkich składników, takich jak właśnie miód oraz do tego masło shea i właśnie fajne, bo tak naprawdę ten miód w składzie w sumie mamy miód, który jest prosto z ula, a miód jest w sumie takim lekarstwem, takim złotym nawet można powiedzieć lekarstwem, więc bardzo fajny i ja osobiście uwielbiam tą serię. I tutaj druga rzecz, która jest w tej siatce, jest do kompletu, tak naprawdę z tej samej serii miodowej właśnie mamy tutaj żel do mycia właśnie z czystym miodem, również mamy tutaj dodatek masła shea, no i co, ja uwielbiam miodową serię, osobiście ten płyn do kąpieli już miałam, no i jest naprawdę bardzo fajny, w ogóle ma złoty kolor i ta gra, szata graficzna też jest bardzo ładna, jak wiecie, ja kocham kolor złoty, więc i pięknie pachnie i ładnie wygląda, wszystko co najlepsze. I może wezmę zawartość, a może wezmę tej większej siatki również po tej stronie, wyjmę papier i co my tu mamy? Coś czarnego i są to takie leginsy z Pinka, które tak się prezentują przez całą długość nogawki. Mamy taki pasek właśnie z takimi napisami. Ja osobiście uwielbiam te leginsy na co dzień, są bardzo wygodne, uwielbiam w nich chodzić, więc takie czarne, tak się prezentujące. One też są bardzo fajne, zobaczcie tutaj jeszcze tak, bym rzekła, skrojone z tyłu oraz z przodu, przez co bardzo ładnie leżą, są z wysokim stanem. No i ja uwielbiam w nich chodzić, ten pasek też tak trochę wyszczupla, jakby nie patrzeć, bo jest taki fajny, długi. No i tak to się prezentuje. I wezmę może coś dla odmiany po tej stronie, weźmy tak trochę z daleka, sięgnę taką siateczkę mniejszą. I mamy tutaj również coś do pielęgnacji, tak to się prezentuje. I mamy tutaj taki balsam do ciała właśnie o zapachu słonej papai i do tego różowej guawy. Naprawdę przepięknie to pachnie.
I wezmę może teraz, o może wezmę zawartość tej siatki, wyjmę tutaj papier i zobaczymy, co ja tutaj mam. Muszę tak sięgnąć i widzę, że mam tutaj staniczek, tak się prezentujący w takim przepięknym różowym, takim różowo-cienistym kolorku z tymi pięknymi ramionczkami właśnie z napisem Victoria's Secret. Ja mam tą wersję nawet zresztą teraz na sobie taką błyszczącą i stwierdziłam, że zakupię sobie taką bardziej na co dzień, bo to jest taka, wiecie, wyjściowa i tak dalej, a ta jest taka delikatniejsza, właśnie taka bardziej na co dzień i będzie ładnie to wyglądało w różnych stylizacjach, dlatego stwierdziłam, że sobie dokupię również taki staniczek z tymi pięknymi ramionczkami, tymi takimi bardziej codziennymi. Zobaczcie go jeszcze z bliska. Ogólnie zapomniałam Wam jeszcze wcześniej powiedzieć, że ten stanik również ma odpinane z tyłu ramionczka i możecie je na przykład sobie zapiąć na krzyż i powstanie Wam tak fajnie z tyłu. I proszę bardzo, to jest to, o czym mówiłam, czyli po prostu zapinacie sobie i macie tak fajnie na krzyż ramionka z tyłu. I wezmę może teraz dla odmiany siateczkę z tej strony, tak nawet się składa, że duża, mała siatka na zmianę lecą i widzę, że mam tutaj coś do pielęgnacji. E, mamy balsam do ciała w przepięknej takiej szacie kolorystycznej, ten róż, takie różowe złoto. Właśnie mamy tutaj bronzer coconut i mamy tutaj zapach właśnie połączenie e, prażonego kokosu i do tego rozmarzonych promieni słonecznych. No w ogóle wszystkie rzeczy w Victoria's Secret i w Pinku przepięknie pachną, więc tego chyba już nie muszę w kółko powtarzać, ale jeszcze zobaczcie go na przybliżenie. No i wezmę może tą taką siatkę dość blisko mnie po tej stronie i widzę, że mamy tutaj w środku torebeczkę, którą właśnie sobie zakupiłam. Tak się prezentująca, ona jest fajna, nawet mi pasuje do tego, co mam teraz. Taki przepiękny złoty łańcuszek, taki cieńszy bym powiedziała. No i e, mamy tutaj z takich detali na przykład taki bryloczek jeszcze z napisem. Z tyłu również tutaj mamy miejsce, możemy sobie coś wsunąć. Logo Victoria's Secret, ona jest tutaj na taką, w takiej formie otwierana. Mamy tutaj jeszcze różne takie przegródki, to też zaraz na przybliżeniach zobaczycie. Z fajnych rzeczy to mamy tutaj lusterko, właśnie pokazuję drugą stroną, żeby się tutaj nic nie odbijało w tle, ale to jest lusterko, E, mamy tutaj właśnie taką jedną kieszonkę zapinaną. Już Wam ją pokazuję, tylko schowam to lusterko. Taką na zameczek, jeszcze mam tutaj jakąś folijkę, to schowam gdzieś tutaj. E, właśnie możemy sobie coś tutaj zapiąć. Mamy też tutaj taką opcję takich przegródek. Nie wiem, czy to w ogóle widać na przybliżeniach, na pewno zobaczycie, e, żeby na przykład jakieś karty sobie schować, czy to do płacenia, czy jakieś inne. Tu mamy również kolejną możliwość schowania jakichś innych rzeczy, więc dość pojemna, dużo przegródek różnych, ale to fajnie. Taka fajna na imprezki, nie tylko na co dzień, na pewno mi się ona przyda. Jeszcze zobaczcie ją właśnie z bliska teraz dokładnie.
Baby, pray, pray, pray for me and for us. Baby, pray, pray, pray for me and for us. Baby, pray, pray, pray for me and for us.
No i wezmę teraz tutaj z przodu mniejszą siateczkę. I już tutaj widzę, że mam kolejny balsam, w ogóle również piękna taka szata graficzna, mam mój ulubiony złoty, mam beżyk, zieleń, fajnie to wygląda. No i tutaj jest balsam tropikalna wanilia. Kto mnie już dłużej ogląda, ten wie, że tą wanilię ja w różnych postaciach osobiście uwielbiam. I mamy tutaj zapach kwiatów właśnie kokosowych i chłodnej wanilii.
Pray, pray, pray for me and for us. Pray, pray, pray for me and for us. Baby, pray, pray, pray.
No i przejdę może teraz do tej dużej siatki, bo wydaje mi się, że jej jeszcze nie było. Papier wyjmę i położę tu z tyłu. I mamy tutaj bluzę, bluzę z Pinka, taką czarną. Zastanawiałam się nad dwoma, ale koniec końców wybrałam sobie taką właśnie z napisem, z tym logo właśnie takim fajnym tutaj dużym, w takim formacie, taką czcionką pisane. Jest to taka fajna bluza, większa trochę. Ja też wzięłam sobie M-kę specjalnie. Mamy tutaj takie kieszonki, mamy również tutaj kaptur, więc jest to bardzo fajna bluza, taka mi się przyda, taka trochę oversize'owa. Specjalnie wzięłam troszeczkę większy rozmiar. No i zobaczcie ją z bliska oraz na mnie.
Baby, pray, pray, pray for me and for us. Baby, pray, pray, pray for me and for us. Baby, pray, pray, pray for me and for us. Gotta pray, pray, pray for me and for us. Baby, pray, pray, pray for me and for us. Baby, pray, pray, pray for me and for us. Baby, can we pray, pray tonight? Baby, can we pray,
No i została mi tutaj siateczka mała również, która mi tutaj stoi z przodu. Mamy również coś do pielęgnacji, jakoś się tak złożyło, że w tych mniejszych siatkach są produkty do pielęgnacji. I mamy tutaj właśnie Coco Peanut Apple, balsam do ciała, właśnie bogaty w witaminę C, do tego soczysty różowy ananas, mamy również tutaj też olejek kokosowy. No ja osobiście miałam okazję wąchać to właśnie Victoria's Secret, no i przepięknie to pachnie. I też dodatkowo dodam, że z tej serii jest również płyn do kąpieli, którego mi się osobiście nie udało kupić, bo go nie było stacjonarnie, chociaż waham się, czego sobie również nie zamówić przez internet, bo naprawdę przepięknie to pachnie, tak zwłaszcza na lato, ale nie tylko, w sumie wiosnę i zimę i wszystkie inne pory roku, jesień również, więc tak to się prezentuje i też ma przepiękną szatę graficzną, zobaczcie jeszcze na przybliżenie. Została mi ostatnia siatka, dokładniej ta, która tu stoi z boku, ale e, kupiłyśmy sobie z mamą e, takie same staniczki, te, które Wam już pokazywałam właśnie z e, tymi ramionkami takimi z Victoria's Secret, dlatego już Wam, e, no mogę zresztą pokazać, ale on jest ten sam, e, więc no tak tylko o, żeby nie było, że tutaj mówię, a tak nie jest wcale, więc pokażę na szybko. No, ale właśnie będziemy takimi siskami z mamą, zresztą te też mamy obydwie i fajnie wyglądamy, nawet jak się ubierzemy czasem tak samo. Możecie pisać, czy wy tak lubicie. No i tak się prezentowały wszystkie rzeczy, które właśnie sobie gdzieś tutaj zakupiłam. Mam nadzieję, że ten haul Wam się podobał, dlatego też możecie zostawiać łapki w górę, subskrybować mój kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie. No i co, dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, pa pa!